Witaj, z tej strony Paweł Zieliński z bloga Twój wybór, Twoja przyszłość.pl. W dzisiejszym nagraniu chciałbym poruszyć temat związany z ruszeniem z miejsca. Dzięki niemu dowiesz się, co zrobić, by w końcu postawić pierwszy krok i zacząć realizować marzenia. Jak ruszyć w końcu z miejsca? Po pierwsze, zacznijmy od Twojej motywacji. Czy jest ona wystarczająca, byś mógł zacząć działać? Może masz wielkie wizje, mnóstwo pomysłów, ale brakuje Ci czegoś, co pozwoli zrobić pierwszy krok. Zapewne niejednokrotnie zastanawiałeś się, co zrobić, by zrealizować swoje cele i móc w końcu powiedzieć: tak, udało mi się spełnić marzenia. Na samym początku problemem jest motywacja, która pozwala Ci na stworzenie planu, ale nie starcza w niej energii na to, by wdrożyć te pomysły do działania. Motywacja, czyli powody, dla których chcesz zacząć działać. Na przykład, jeśli chciałbyś w końcu zrzucić 20 kg wagi, zastanów się, jakie pozytywne skutki Ci to przyniesie. Być może będziesz mógł uprawiać sport, który kiedyś lubiłeś, na dużo bardziej zaawansowanym poziomie niż do tej pory. A może nie chciałeś do tej pory czytać książek i nie wiedziałeś nic na tematy związane z branżą, w jakiej się poruszasz. Gdy zaczniesz czytać literaturę branżową, okaże się, że będziesz mógł działać kilkukrotnie szybciej i uda Ci się wprowadzić firmę na wyższy poziom. Twój cel powinien mieć konkretne zalety, jakie będą wynikały z jego realizacji, inaczej wszystko pozostanie w sferze marzeń. Drugi element to zbyt szybkie porzucanie dotychczasowych działań. Żyjemy w czasach, w których mamy mnóstwo zadań do wykonania i gdzie ciągle coś nas rozprasza. Dostajemy bardzo dużo informacji, tysiące komunikatów i nie wiemy, co mamy z tym zrobić. Dzięki posegregowaniu niektórych rzeczy oraz dostosowaniu ilości zadań do czasu, jakim dysponujemy w ciągu dnia, możemy zmienić swoje podejście do wielu spraw, które wcześniej były tylko i wyłącznie w sferze naszych marzeń. Chciałbyś zacząć ćwiczyć, ale brakuje Ci czasu? A może Twoim celem jest częstsze przebywanie z rodziną? W takim razie postaraj się zmniejszyć ilość zadań w ciągu dnia, a na pewno ruszysz z miejsca z projektami, które były dotychczas tylko i wyłącznie marzeniem. Podsumujmy dotychczasowe rozważania. Po pierwsze, pamiętaj o motywacji. Znajdź powód lub nawet kilka powodów do tego, by zacząć działać. Może będzie to poprawa sytuacji materialnej, być może lepsza kondycja lub po prostu spełnione marzenie. Po drugie, liczy się ilość zadań, jakie mamy do wykonania. Jeśli jest ich zbyt dużo lub mamy po prostu przepełniony kalendarz, nie będzie nam się chciało zaczynać kolejnego projektu czy zadania, jakie sobie wymyślimy. Dzięki tym dwóm radom na pewno uda Ci się w końcu ruszyć z miejsca i zrobić przysłowiowy pierwszy krok. Gdy już go zrobisz, okaże się, że działanie wcale nie jest tak skomplikowane, ponieważ jesteś już w trakcie realizowania swojego celu i przeszedłeś ze sfery marzeń do działania. Pozdrawiam mega pozytywnie, Paweł Zieliński z bloga twójwybór, twoja przyszłość.pl.